Sobotni wieczór to idealny czas dla każdego, kto chce się zabawić. Pytanie na śniadanie przygotowało dla Was gorący raport z miasta.
Praga niegdyś znana jako bardzo, bardzo fatalna dzielnica, jedna z najgorszych chyba w Warszawie, tak była nazywana kiedyś. Obecnie stała się jakby obiektem kultury. Jest tutaj mnóstwo knajp, które za chwilę zobaczymy. Oto pierwsza z nich. Ulica Ząbkowska, Praga Północ, Opary absurdu. Dlaczego? Dlatego, że wszystko w tym klubie jest absurdalne.
Oprócz naprawdę zróżnicowanej muzyki, granej często na żywo, klub gwarantuje dobre towarzystwo. Można też coś zjeść. Także wystrój wnętrza oparów zasługuje na wyróżnienie. Jest zrobiony z pomysłem i naprawdę dobrym. Jedynym minusem lokalu jest jego wielkość. Oddajmy głos Zbyszkowi, niech pokaże nam coś jeszcze.
Klub zostawił sobie nazwę Skład Butelek i tak praktycznie jest w większości klubów, które miały jakieś inne przeznaczenie. Można powiedzieć, że do tego klubu przychodzą bardzo różni ludzie, zaczynając od zwykłych mieszkańców Pragi, po aktorów, muzyków. Obecnie znajdujemy się w klubie Hydrozagadka. Jest to jeden z największych klubów tutaj na Pradze. Muzyka, jak słychać, lata 80., ale tutaj w każdego dnia zmienia się muzyka. Często są koncerty organizowane zespołów punk rockowych.
Rzeczywiście Praga to jedno z najlepszych miejsc do imprezowania w Warszawie. Czas jednak poszukać innych lokali, tych po drugiej stronie Wisły.
Na początek PKP Powisle, bo PKP Powisle to miejsce, gdzie najczęściej zaczyna się i kończy. Widzicie, że jest dosyć tłumnie, są młodzi, modni ludzie. Dlaczego to miejsce cieszy się taką sławą? Ja nie wiem. To miejsce Powiśle ogólnie jest bardzo imprezowe w Warszawie. To jest jeszcze legenda ulicy Dobrej, Jadłodajni Filozoficznej, Aurory i tych wszystkich takich miejsc, których już nie ma, a które jeszcze żyją we wspomnieniach i w świadomości młodych ludzi.
Zupełnie w innym klimacie jest klub 1500 metrów, także leżący w tej części miasta.
To Centrum Działań Twórczych, które w ciągu dnia i w ciągu tygodnia jest gospodarzem dla artystów, teatrów, wystaw, a w piątkowe i sobotnie noce przeistacza się w taki undergroundowy klub nocny. No i zobaczcie sami.
Idealnym miejscem dla wszystkich, którzy lubią hip-hop i czarną muzykę, jest klub Powiększenie, mieszczący się w śródmieściu Warszawy. Na zakończenie tego subiektywnego raportu o nocnej Warszawie chcielibyśmy pokazać Państwu nowy otwarty lokal, który nazywa się Chwila.
To przychodzą różne osoby. Różne osoby się pytają, czy mogą tu zrobić na przykład imprezę drum and bassową, a potem przychodzą rockerzy, czy mogą zagrać indie rockowy koncert. I właśnie takie to miejsce ma być, kiedy ruszymy z kalendarzem, żeby to tętniło ludźmi. To jest strasznie ważne, żeby to nam się udało.
Mamy dla Was jeszcze jedną niespodziankę, którą przedstawi dobrze Wam znana aktorka Ania Mucha. Uważnie posłuchajcie.
Zostały tylko 2 dni do tego, żeby wygrać absolutnie fantastyczną wycieczkę na drugi koniec świata, na jedną z wielkich imprez 27 listopada. Wyślijcie mi pomysł na najlepszą i najfajniejszą imprezę, jaką chcielibyście przeżyć. Zostały 2 dni, a ja czekam na naprawdę dobre i konkretne pomysły. Do zobaczenia.
Wystarczy zalogować się na stronie konkursu i po prostu wymyśleć fajną imprezę.